Cześć kochani, witam się z Wami wiosennie, ponieważ w dzisiejszym odcinku stworzymy takie urocze goździki. Instrukcja ich tworzenia jest bardzo, bardzo prosta, także zerknijcie na listę niezbędnych materiałów i już za moment pokażę Wam, co dokładnie należy zrobić, aby takie goździki wykonać. Oto moje dwa kawałki bibuły. Nakładam jeden fragment na drugi i zaczynam składać te oba fragmenty w harmonijkę. Nie musi być to idealnie równo, nie ma to jakiegoś wielkiego znaczenia. Ważne, żeby te paski bibuły składać tak, by jednak się jeden spod drugiego nie wysunął. Dobra. Ja sobie odetnę końcówkę ze względu na to, że już jest dość grubo, a będziemy za chwilkę wykonywać kolejne czynności. Niemniej mamy już harmonikę złożoną z dwóch pasków bibuły i teraz co robimy? Trzymamy drut. Ten drut układamy mniej więcej na środku tego paska. Pozostawiamy w górnej części mniej więcej taki fragment drutu i kierujemy go ku dołowi. Następnie zwijamy, oplatamy ten drut wokół tej dolnej części. Jeśli macie takie cążki, to skorzystajcie z nich. Zawsze będzie to lepiej zwinięte. Jeszcze docisnę. Dobra. Użyję teraz innych cążek, które posłużą mi do przycięcia drutu, ponieważ nie chcę aż tak długiego kwiatka. I co następuje dalej? Chwytamy za nożyczki i wyrównujemy boki, aby były mniej więcej równe. Tu i tu. Myślę, że powinno być dobrze. I teraz co zrobimy? Ja sobie ten drut tak zwinę, aby dokładniej Wam to pokazać. Rozwijamy tę harmonikę najpierw z jednej strony i zaraz zrobimy to z drugiej strony. I kierujemy do góry najpierw jedną warstwę, rozwijamy drugi bok i też najpierw jedna warstwa do góry i tak samo postępujemy drugą warstwą po obu stronach. Ja zrobię to jednym ruchem, jednym pociągnięciem. Wyrównujemy. Prezentuje się to mniej więcej tak. I teraz, słuchajcie, chwytamy za drugi drucik. Ten akurat jest bardzo, bardzo elastyczny, dzięki czemu będę mogła swobodnie wykonać czynność, którą za moment Wam pokażę. Mianowicie, mniej więcej w tym miejscu umieszczamy ten drut i owijamy go wokół kielicha naszego kwiata. Dokładnie tak. Ten fragment, który nam pozostał, właściwie dwa fragmenty, dokładamy do łodygi, oplatamy tę łodygę i pozostanie nam jeszcze, o, zrobię tak, aby było bardziej widać, wyrównanie górnej części. Ok. Przyszła pora na stworzenie łodygi. Posłuży nam do ozdobienia tej łodygi bibuła. To akurat mam bibułę włoską w kolorze zielonym. Ten fragment posłuży nam natomiast do stworzenia liści, małych liści. Składam go na pół, jeszcze raz na pół, biorę nożyczki i wycinam formę liścia. Robię to na oko.
Także nie będzie to idealne. Moje liście będą prezentowały się tak. Można je jeszcze poprawić, jeśli chcecie, ale myślę, że nie ma to akurat większego znaczenia. Ok. Co teraz zrobimy? Zaczniemy sobie od tego wypukłego elementu, dlatego ja użyję tutaj szerszej bibuły. Rozciągnę ją. Użyję kleju białego. Ten klej nałożę sobie, najpierw zacznę właśnie od tego fragmentu, w którym widać drut. Nałożę ten pasek bibuły, docisnę i stopniowo będę ten wypustek, nazwijmy to, owijać. Schodzimy coraz niżej. Tutaj już się będę bardziej wspomagała klejem, ze względu na to, żeby te przejścia nie spowodowały, że ta bibuła mi się bardziej osunie. Myślę, że już powinno być ok. Odcinam pasek, nakładam klej na końcówkę i dokładam do reszty. Dobra. Gotowe. Ten cypelek jest już zrobiony. Biorę zatem drugi pasek, on jest węższy. Też go sobie rozciągam i będę owijała tym paskiem drut. Zaczynam sobie od tego miejsca, czyli poniżej tego cypelka. Umieszczam tu pasek i stopniowo, delikatnie przystępuję do owijania łodygi. I teraz zrobimy sobie przerwę. Tutaj nakładam klej. W tym miejscu umieszczę sobie jeden z tych listków, które przygotowaliśmy na początku. Znowu nakładam odrobinę kleju i dociskam. Po czym z drugiej strony, tu jest jedna strona, robię to samo. Troszkę kleju Listek, który umieszczam tutaj. Znowu nieco kleju i dociskam pasek. Hop. I dalej owijamy. Listki możemy w taki sam sposób zamocować jeszcze nieco niżej, co zresztą za moment uczynię. Znowu nakładam odrobinę kleju, biorę liść, umieszczam go tutaj, dokładam klej i zawijam dalej. Tym razem dodałam tylko jeden listek i słuchajcie, może jeszcze w tym miejscu, troszkę dalej, dodam jeszcze jeden. A co? Czyli ponownie klej, liść, znowu nieco kleju i owijamy dalej. Wystarczyło bibuły. Końcówkę odcinam. Dla większej pewności, aby mi się nic nie zepsuło, dodaję troszkę kleju na tę końcówkę i owijam. Ale uwaga, to jeszcze nie wszystko. Ja sobie jeszcze poprawię wszystko, żeby było dokładnie. Klej chwilowo odkładam, już mi się nie przyda. Także mamy łodygę z listkami, jak widzicie. Mamy też kielich kwiata. I ten kielich kwiatka możemy pozostawić w takim układzie, tak jak tutaj. Ale w związku z tym, że jest to biały goździk, to ja go jeszcze sobie udekoruję. Jeszcze sobie może tylko troszeczkę przytnę boki, aby aż tak bardzo nie wystawały. Ale zaraz jeszcze to zobaczymy. Co zrobimy dalej? Ok, mamy kielich kwiata naszego goździka i możemy go udekorować. Możemy go udekorować pisakiem. Ja akurat tutaj mam taki zakreślacz w kolorze różowym i użyję tego zakreślacza właśnie w celu stworzenia ubarwienia. Robię to w taki sposób.
Taki zakreślacz sprawdza się tutaj idealnie. Kolor jest naprawdę bardzo, bardzo ładny, także polecam. Jeśli macie zakreślacze, to skorzystajcie z nich. Zobaczycie, że efekt będzie bardzo fajny. Dobrze. Użyłam sobie zakreślacza, odkładam go i teraz pora na rozwinięcie naszego goździka. Spójrzcie, jaki fantastyczny efekt. Goździk jest rozłożysty, ma piękne, cieniowane ubarwienie. Wygląda to zjawiskowo. I słuchajcie, w taki sam sposób możemy stworzyć goździki jednokolorowe, tak jak tutaj. To jest taki odcień czerwonego. Możecie też wykorzystać inne kolory, ale metoda produkcji tych goździków jest taka sama. Jest to, jak sami zresztą już teraz się przekonaliście, bardzo prosty sposób, także koniecznie musicie z niego skorzystać. I jak sami widzicie, goździki prezentują się naprawdę wspaniale, także szczerze zachęcam Was do stworzenia własnych egzemplarzy, zwłaszcza że już za kilka dni będziemy świętować Dzień Kobiet. A jeśli interesują Was inne kwiatowe propozycje, to zajrzyjcie na mój kanał oraz na mojego bloga lubietworzyć.pl. Jeśli ten tutorial Wam się spodobał, kliknijcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, komentujcie i piszcie, jeśli macie jakieś pytania, na adres lubietworzyć@gmail.com. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym wiosennym odcinku na kanale Lubię Tworzyć. Pa, pa!